Siema, dzisiaj z Grigor y, case kropka gift, y, czyli z moim kuzynem gramy w mini battle. Przywitaj się.
No, siema.
No i będziemy grać duoski.
No.
E, widzimy się w meczu, bo tutaj y, ładuję grę przez y, pięć minut, więc widzimy się w meczu i elo. Jesteśmy po cięciu, jesteśmy już w gierce. Y, ej, co? Od automatycznie mi lód zebrał? Wow. Mm, weźmy, zróbmy tak i tak. Gra jest mini royale.
No co jest, ja cię nie słyszę, a nie mam cię wyciszone.
Co? Serio? To masz coś z słuchawkami. A, i tak mnie nie słyszysz w sumie. No dobra, trudno. Mm, <laughs> będziemy grać na niemo. Będziemy grać na niemo, że on mnie nie słyszy i ja go słyszę. I jakby on będzie musiał się domyśleć.
Rel.
<laughs> Rel.
Ej, bo mam dwa takie same karabiny, chcesz jeden?
<laughs> No tutaj.
Czekaj, jak się wyrzuca?
E, tab i, wy, i jakby przyciągasz. Ej, typ! Dostał, ma zero.
Wyrzuciłem ci tu.
Spierdzielił gdzieś. Spierdzielił gdzieś typ, który ma zero.
Zaznaczyłem ci broń.
Tu jest gdzieś ten typ chyba, bo coś we mnie strzelało. Wait.
Weź i
No zaraz ogarnę. A myślałem, że to, to da się coś z tym zrobić. Kurde, to się nagrywa w czterdziestu F P S-ach.
wyrzucić ci tam na dół tą broń.
No, nie wiem, będziesz mógł.
To rzucam.
Czekajcie. No bo dobra, wywalę.
Poleciała.
Jezu, ale głośno. I tak jej nie chcę, bo ja mam wszystko, ale dobra. Jo, teraz jest pięćdziesiąt F P S-ów, ale przeskok, omg. <laughs> No i już trzydzieści, pozdro. Czekaj, a czy... Jak to działa? Czy jak ja się patrzę... Tak, to tak działa. Jak ja się... Ej, jo, jo, jo. Jak ja się patrzę w sufit, to są duże F P S-y. Hm. Dobra. Y, oj!
Tam jest typ.
Czemu gram w tą grę? Bo mnie nie stać na Fortnite'a. Takie... Jak ktoś by się zastanowił... Jak... Jezu, tu nie ma budowania, ja od razu Z klikam i się i robię trzysta sześć.
A, zdechłem.
Ja też.
A. Ja się zaraz odrodzę.
Ja też. <laughs> No to co ja poradzę?
Bo mnie zabił jakiś typ. Ja nie rozumiem w ogóle tej gry. Ja, ja nie kumam, o co, co oni odwalają tu.
No jak coś tam mówiłem, ale no jakby też trochę tego nie kumam. Teraz będzie taki spadek F P S-ów.
Jakby oni są jacyś lepsi w tą grę po prostu.
Bo oni pewnie w to gra, oni się w to pocą, a ja dopiero to zainstalowałem. Choć no miałem to wcześniej, bo ja kiedyś na TikToku zauważyłem, jak jeszcze oglądałem TikToka, już nie oglądam, bo jestem nieuzależniony, uzależniłem się. Nawet dostałem bana. <laughs> No ale... No, kurde, co?
<coughs> No ale... No kurde! <coughs> No ale y, ten... No ale... Kurde, no i już nie wiem, co chciałem powiedzieć.
To jest, zrolowałem fioletową broń. Moja broń się stała fioletowa.
Yo! Dobra, rzucę to smoki, bo czy... O kurde, ten smok tak wygląda.
Mam dwie fioletowe bronie.
Przy...
Rewolwer i...
Los mi sprzyja. <laughs>
Rel.
Mm. Cześć. Dobra, witam już po lekkim... Kto to jest?
Ej, mam fioletowego kałacha.
Po lekkim cięciu. I to była dosłownie chwila. Kurde, ja myślałem, że to... Na...
Ej, tu są same fioletowe bronie.
Nie wierzę w to. Kurde, czemu są takie lagi na tym O B S-ie?
Wiesz, że ja mam tu z pięćdziesiąt fioletowych broni? Tu wszystko jest fioletowe.
Dobra, no to, no to git, to, to zbieraj.
No tylko, że można tylko dwie bronie, to jest jedyny problem.
Ja pierdzielę. Dobra, ulepszamy. Aj, to lecimy. Fajna mechanika ogólnie, ale nie wiem dopiero co jak to działa.
Biegnę do ciebie.
Czekaj, co ci... Nie wiem, nie wydawało mi się. Zaraz chyba będzie strefa, tak mi się wydaje. Yy, a nie, yy, nie, to jest jakiś raz. A, zone closing, a okej. Yy, I ogólnie teraz jak zdechniemy, to już się nie odrodzimy, więc pozdro. Ja jeszcze szybko sobie kewa nałożę. Yy, jeżeli chodzi o kewy w tej grze...
Zdechłem.
Mm. Jeżeli chodzi o kewy
Bo, jaki, bo akurat po tym spotkałem jakiegoś na podsłucha.
w tej grze, to są różne typy kewów i daje różne ilości. No kurde, ja ciągle mylę te manekiny z ludźmi.
Tam e, koło tego znacznika jest miliard ludzi. Jakby, no tutaj, tutaj ja zdechłem gdzieś.
Tam zdechłeś, trzysta metrów ode mnie, tam.
Trochę w prawo, no, no.
Nie tam jakby. No dobra, nieważne. <laughs> Ale... No, gra jest goated ogólnie. Jezu, zapomniałem, że to istnieje.
Ja też.
Tak sprawdzałem, w ilu F P S-ach się nagrywa na drugim ekranie i... Ej, zone, ej, zone jest! Yo, przecież mówiłem o tym zone i co ja zapomniałem? What the hell? Um... Well, jest lekki problem, bo żeby zdążyć do zona, muszę jakoś sensownie zrotować. A, przecież jest ten grappler. Aha, i ja się... <laughs> Dobra.
Nie możesz się ruszać, jak się przyciągasz.
Nie wiem. Obecnie macie lagi trochę i macie przez cały film ogólnie, bo mój komputer jest z drewna.
Karta graficzna to drewno.
No dziś no tak. Właśnie planuję sobie kupić nową, więc eszkera. Mm.
A to kiedy będzie w ogóle ta karta graficzna nowa twoja?
Nie wiem. Dobra, siema. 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 O, jest. Widzę typów. Yo, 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 typy. Siema, elo, typy. Siema, elo, typy.
Jak ci się buguje celownik? U mnie.
No tak, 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 ja wiem, bo te obserwowanie kogoś jak się zdechnie, to jest zepsute. Teraz dostanę pewnie jakiś batem w plecy i spadnę. Yy, on był tam i chyba przeszedł? Dostał.
Tylko kewa mu zbija. Kiso. O, tam jest, w prawo.
Wiem. Hm.
Ej, prawie idealnie.
No wiem. Co, gdzie to było? A, to... <laughs> Okej. O, o dobra, on się podejmuje chyba strzelaniny ze mną. Walki ze mną chodzi. Dobra, co ja w tym momencie?
Nie, on próbuje jakoś uciec, on myśli, że ktoś inny go zabije. A, smoker.
Uch. Hell no. O, widziałem go. Kurde, on mnie zabił, serio? Dobra, czwarte miejsce.
No bo...
To by było na tyle.
Gramy... Dobra.
Myślę, że miły początek.
W następnym odcinku gramy one v one w C S A.
Nieprawda, nic takiego nie będzie, mój komputer nie wytrzyma. I to siema!